Hej, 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 witajcie w kolejnym filmie z Minecraft yogbox. Jej! Dobra, dzisiaj w ostatnim odcinku, nie wiem, coś mi ścięło z obrazem po prostu. Nie było widać przyspieszonego tempa, jak wypełniałem to deskami, ale tak to wyglądało, to dało. Więc teraz będziemy wypełniać to szkłem i zrobimy dach. I dzisiaj będę chciał też zadbać jeszcze, jak zdążę, o jedzenie. W ciągu tych 20 minut, jak zdążę oczywiście. Jakieś świnki, coś takiego. Co to jest? To jest rekin? Czy to jest delfin? Nie wiem, ja muszę to zbadać. Tak, taki... O, czekajcie, ja mam rybkę jeszcze jedną. Szczerze mówiąc, nagrywam to jeszcze przed wstawieniem na YouTube'a tamtego filmu, praktycznie tego samego dnia. Wow, jaki on jest duży. Haha. Gin, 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 gin. Haha, ty nie możesz wypłynąć stąd. Co z niego padło? Shark egg. A co to jest? To jest jakaś manta? Co to jest? Jakaś rybka inna. Ale nieważne. Nie wypadło jedzenie. Czekajcie, mogę to zjeść? What the fuck? Rzuciłem tym? Lol. Dobra, nie wiem, co to jest. No i trudno. Idziemy... Ej, czekajcie, nie, nie, bo ja się zgubię. Najpierw sobie zaznaczę waypointa koło domku i idziemy zdobyć trochę piasku na szkło. Tak, to będzie, myślę. Jedzenie. O, skąd tu się wzięło? Wow, skąd tu się wzięło tyle kurczaków? Nice. A to kto? Lol. A to jest jakiś kot chyba. Będę mógł go oswoić, chyba coś tak czuję. Obstawiam, że będę mógł go oswoić rybką. Szczur. Lol. Dobra, idziemy sobie przepalić jedzonko. Przetopić, czy tam upiec. Okej. I idziemy wydobyć trochę piasku na szkło. Dach myślę, że zrobię sobie tak jak na pikselowej krainie ze Stonebricka, ale to jeszcze nie jest pewne. Póki co możliwe, że zrobię sobie też jakiś... O fuck. Miał być piasek. Może sobie zrobię jakiś płaski dach czy coś takiego, byle było jakieś schronienie i tak i tak. To nie jest jakiś pilne specjalnie dach zrobić teraz. Dobra, wykopmy trochę tego piasku na to szkło. I zadbamy też właśnie tutaj mam nasionkę i zadbamy trochę o jedzenie. Węgiel! Węgiel. Owieczka, spieprzaj.
Żelazo, tam mamy żelazo. Czekajcie, tylko sobie zrobię na pochodnie. Dobra. I wchodzimy do jaskini. Hardcore. No, czysto. Wydobywamy żelazo, będziemy mieli na... Myślę, że sobie zrobię mieczyk. Myślę, że na zbroję jeszcze nie czas. Mamy 4 serduszka. W poprzednim odcinku w ogóle wbiłem serduszko, no nie wiedziałem. No nie zauważyłem. Dobra. A, miałem zmienić ten. No, odstępy między blokami. Dobra, to... Widzowie, powiedzcie, czy zmieniać, czy nie. Moment. Nie ma muzyki. Dlaczego? Dlaczego nie ma muzyki? Dobra, już coś leci. Mam nadzieję, że nie będzie zagłuszało mnie. Chociaż nie, czekajcie, czekajcie, sobie przyciszę. Sorry, że taki nieogar. O, lagi. W sumie to mam 40 FPS-ów, więc jest spoczko. 40 FPS-ów mnie satysfakcjonuje, szczerze mówiąc. To już jest spoko. Już jest noc? Fuck! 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 Fuck off. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Nie, dobra, jeszcze nie ma takiej późnej nocy. Idziemy do domku. Przepalimy sobie przez noc szkło i pójdziemy spać. Ja tu jeszcze drzwi nie mam. O lol, zasypię mi cały dom. Jaki nieogar. Dobra, o, jest jedzonko. No. Okej, a to przepalimy tak i trochę na pochodnie. Trochę trzeba oświecić też u góry domek. Ale tymczasem dobranoc. Sobie zjemy przez noc. <laughs> Śpimy i jemy, lol. Dobra. Zjedzone, mamy jeszcze jednego. Szkło się przerabia, ja idę postawić może pochodnie. Chociaż koło domku, gdzieś tak w pobliżu, coś takiego. Tak, w ten sposób. A może tu. Wiecie co, czekajcie, ta muzyka jest chyba za głośna, tak mi się wydaje. Teraz nie wiem, czy nawet będzie ją słychać, ale wolę sobie podgłosić dźwięki z gry, chociaż tak do 30. Sprawda, mogę i tak to przyciszyć potem w Camtasia, ale wolę, jak się nagrywa tak czysto. Okej. Też tyle pochodni. No i stawiamy to szkło i drzwi jeszcze trzeba zrobić, tak. Drzwi najpierw. Damy drzwi i robimy szkło w ten sposób. Tak, tak, tak i tak. Tak, tak. Aż fuck off.
Dwa szkła było? Brakowało? Chyba tak, chyba dwa. A póki co, jak widzicie, mało szybek zrobiłem. Gdzieś jeszcze tutaj chyba zrobię coś takiego. Ale chciałem jeszcze pójść na chwilę tam w las, bo widziałem fajne drzewo. Ten normal jest... Żółwie, lol. Dobra, nieważne. O. Dzik, czy co to jest? Dawaj mięcho. Oj, króliczka zabiłem. Przepraszam, expo chociaż wleciał. To jest chyba pantera. Tu widziałem takie fajne drzewo, taki fajny rodzaj drzewa, taki, który nie jest w normalnym Minecrafcie. A, epicka walka. Yeah. Nie ma tego drzewa? Kurczę, szkoda, bo... No i znowu waypointa ja zaznaczyłem. Dobra, to sobie najpierw zaznaczę tego waypointa na szybko, że jest domek, żeby potem się nie musiał martwić, że się zgubię. Skoro już jest minimapka, to czemu byśmy mieli z niej nie korzystać? Cyk, cyk, cyk. Dobra. Wyjdziemy hardkorowo. X. Domek. Okej. O, i drzwi jeszcze. I wolę postawiać drzwi właśnie z zewnątrz. Nie wiem, wydaje mi się, że to ładniej wygląda. <laughs> I zastawiamy te drzwi. Takie tylne wyjście. Myślę, że zrobię jakieś tam potem. Czekajcie, bo... Nie, ja muszę włączyć sobie daleką, bo jednak troszeczkę ta mgła mnie wkurza. Normalnie gram nawet czasem. Mi się zdarza, jak jestem już taki kompletnie wybredny, jak gram na... Wow. Na... Extreme, ale to faktycznie fajnie się ustawia. To chyba jakieś fajne, nie wiem czemu nie mam. Chyba że się da jeszcze doinstalować. Wow. To trzeba będzie zwiedzić. Nie wiem, czy w kolejnym... Jezus Maria. Nie wiem, czy w kolejnym odcinku... Mamy tam jakiś surowiec. Powiedzcie, możecie mi napisać w komentarzu, co to są za te dwa surowce, bo już mi się to podoba. Ich nie ma też w normalnym Minecrafcie. O, dużo złożę żelaza. Na pewno tam będziemy musieli pójść, ale to jak trochę się bardziej przygotujemy, jak powiedzmy, że będę miał już tą żelazną zbroję, to tam pójdę i trochę więcej serduszek. O te 4 serduszka to jest troszeczkę za mało. Lis. Lis nam nic nie zrobi, więc na nic nie będę zaczynał. Fajne bardzo te cegły są. Może z nich bym zbudował ten. Coś do mojego domku. O! To są inne drzewa. Tych jeszcze nie widziałem, więc idę tam. A tam chyba jest jakaś, tak, to jest chyba jakaś palma. Też, to jest taka oaza, no jakby. Zarąbiste, kurczę. Ja coś czuję, że zanim ogarnę tego całego Yogboxa, to będzie jakiś 100 odcinków. <laughs> O, już mi się podoba to drzewo.
Timber mod? What the fuck? Czemu timber mod na tym nie działa? To wiecie co? Skoro nie działa timber mod... LOL! <laughs> Dobra, nie, dobra, to trochę pozbierałem tego drzewa. Ciekawe, czy coś się z niego robi innego, czy to jest po prostu inny materiał do budowania czegoś. Myślę, że może coś tam z podłogą wykombinuję z tego drzewa, nie wiem. Trochę nazbieram tyle, ile mogę. I jedziemy. Dźwięk chyba nie jest taki, jakbym kopał drzewo, tylko jakbym kopał kamień. Dziwny motyw. Aha, to się tak fajnie schodzi ze sobą. Myślę, że można z tego naprawdę fajną podłogę na przykład sobie zbudować. Dobra, mamy trochę tego drzewna. Drzewna, tak na pewno, drzewna. Chciałem powiedzieć drewna i drzewa. Świnki! Kurczak. O, jest jeszcze kurczak. Przyda się dużo jedzenia, bo co nie mamy prawie nic. Świnkoki. Zostawię tutaj może ze dwie świnki, żeby mógł je potem do siebie wziąć i rozmnożyć, ale to bym musiał najpierw zrobić zboże, plantację. A to jest takie jeszcze, wiecie, na dalszy plan, nie? Dobra, jeszcze jedną. I tutaj jeszcze jednego kurczaczka. A co to jest? Slime! Fioletowy? Może się go łapką bije. Lol. Fioletowy slime. Nie widziałem jeszcze czegoś takiego. Tak, bo ja się powoli tutaj już oddalam od tego domu i już wracajmy, bo w sumie mieliśmy... Lol, jaki dziwny dźwięki wydaje to zwierzątko. Jak tam z czasem stoimy? 11 minut. Dlaczego? Aha, dobra, nieważne. 11 minut chyba trwa. Tu są fajne te góry piaszczyste. A w ogóle to ja mogę im podpierdzielić tego kobla, czy co? Znaczy te cegły? O, tam jest ten. O, i chyba tam się osiedlimy. Lubię się osiedlać teraz. Jakoś mam taką fazę, że jak już gram, to się osiedlam na takich właśnie tych dużych łąkach. Nie wiem, czy mi się podoba taki pot. Z tych cegieł bym chciał zbudować dach w moim domku. O, a co to jest? To jest jakaś inna... Dobra, nieważne. Wchodźmy do góry i wracajmy do domku. A gdzie jest ten gościu? Co? O, właśnie, ten. Aha, i odpoczywa. Murzyny 2. Ej, co ja mogę? Ja mogę wykopać im to? Oni się nie obrażą na mnie jakoś?
Chyba się na mnie nie obrażą, dobra, nie wiem. Dobra, odstawię im w sumie. Nie wiem, boję się, że będę miał jakieś pogorszone relacje z mieszkańcami wioski. Możecie mi w sumie napisać, jeżeli graliście na tym modzie. Czy oni się na mnie obrażą, czy raczej nie. Dobra, wracamy do naszej norki. Naszej norki, naszego domku w sumie, to już jest domek. Jakiś tam domek jest. Wbijamy do góry. Co jest taka cisza? Wiecie co? Muzyka w ogóle, muzyki nie było. Może jakaś od czasu do czasu? LOL, czemu jak podgłosiłem muzykę? Dobra, nieważne. Dobra, to trzeba tutaj zrobić podłogę, tylko dobra, spróbujmy zrobić z tego. Ja chciałem ogólnie zrobić sobie taki fajny motyw, że skoro te drzewo się obraca, to może byśmy sobie zrobili coś takiego. Poczekajcie, nie, nie tak. Teraz musi być obrócone w tą stronę. To... Nie, nie w tą. Drugą. Że wiecie o co chodzi, takie jakby kafelki czy coś takiego. Takie większe. O, właśnie tak. No nie. Ale to będzie udręka. O, właśnie, o coś takiego mi chodzi. I tak zrobić po prostu całą podłogę. Co wy na to? A? Nie? Albo jak nie całą podłogę, to zrobić, patrzcie, o, albo o, tutaj drewno normalne. Chociaż nie, to wygląda kiepsko, to mi się nie podoba. Dobra, to ja postanowiłem, iż zrobię całą podłogę w ten sposób. Niekoniecznie będę to nagrywał, bo myślę, że to nie jest specjalnie ciekawe, jak będę po prostu stawiał te bloczki w ten sposób. Ja sobie potem może uzbieram po prostu więcej tych surowców, czy coś takiego. I tak, i tak. No i w ten sposób. Oj. No i w ten sposób. Jak wam się to podoba? Możecie napisać w komentarzach, czy całość w takich płytkach, czy będzie to fajnie wyglądało. Mi się zdaje, że tak, że taki domek z desek będzie z drewna będzie jak najbardziej spoko wyglądał. Myślę, że zrobimy też drugie piętro, po prostu schodkami tu się jakoś... Chociaż nie, niekoniecznie, nie muszę tego, to nie jest jakieś pilne specjalnie.
Dobra, zbliża się kolejna noc. Ja proponuję nieco pohardkorzyć i po prostu wyjść na tą noc. Taki ze mnie hardcore. Czekajcie, mam 16 szkła. Nie chcę przerabiać na płytkę, bo mi się nie podobają te... To takie, wiecie, nie całe szkło, tylko takie, wiecie, no. O, tu jeszcze nie miałem szkła, lol. To może... Tutaj jeszcze okienko. Takie nie chcę takiego po całości, że na cały ten, tylko zrobić jakiś odstęp. Czekajcie, bo się muzyka włączyła i chyba jest jednak za głośno. Właśnie coś takiego. Tu dwa odstępy i czekajcie, tu są cztery kratki. Raz, dwa, trzy, cztery i odstęp, tu jest jeden. Właśnie o to mi chodzi. I tutaj będę musiał po prostu szkła wkładać, wiecie o co chodzi. I tak też z dwóch stron. Myślę, że to byłoby spoko już. Nasz. Dobra. No to jak to mówimy? Wiecie. Aż jeszcze mi brakuje trochę jedzenia. I teraz wiem, że troszeczkę zlamię, bo zjem całe... No ale dobra, nieważne. Idziemy, może trochę powalczymy z potworami. Czemu nie? Czemu nie? Powalczmy. Ile zombiaków? Dobra, idziemy na... Jezus Maria, jaki zasięg ma ten szkielet. <gasps> Nie! <gasps> Nie! Fuck, muszę się zemścić. Nie no, muszę pokonać tego szkieleta. Ej, lol, ale tam widzieliście w ogóle jakieś inne zombie są. Ha. Epicki atak. A, epicka walka z trzema zombiakami. Mam nadzieję, że nie zajdzie mnie jakiś creeper od tyłu. Okej. O, mam już 10. level, nice. O, już mam 5 serduszek. O, już mam 5 serduszek, więc się opłacało. O, idziemy obronić naszych mieszkańców wioski. Dobra. Ło, to jest jakiś inny zombie z czerwonymi oczami. LOL, wypadł mi z niego... What the fuck, jakaś czaszka, what the... Mieczyk, to jest najlepsze. To jest najlepsze, że mamy mieczyk żelazny. On, szczur też mnie zaatakuje? LOL, szczury też atakują. Fajnie, że tu się nie traci levela. Ej, co to jest? To się O, coś tu się nawala w drzwi znowu. O, tam. Dobra, znowu ich obronimy. O, znowu ten zombie. Może znowu dropnie z niego mieczyk. A, teraz nie, teraz tylko ten. Co to jest za wieża, lol? Czekajcie, jak czasem? 18 minut, dobra.
Oh my bitch. Czekajcie momencik, bo coś dzwoni. Nie będę robił cięcia, momencik. Dobra, już jestem z powrotem. Chodziło mi o to, że po prostu nie będzie tego dźwięku. Mam nadzieję, że nie było jakichś szumów i tak dalej. What the fuck, co to jest? Jaka wieża epicka. No może nie epicka. To jest Mossy Stone? Jak wiecie, kiedyś o Mossy Stone, znaczy normalnym Minecrafcie było ciężko. Ale nie, ale ja tam nie idę, bo ja coś czuję, że tam jest masa w ogóle potworów i one mnie zaatakują i ja po prostu dednę od razu. Więc dobra, daruję sobie tam. Jak już to może w dzień i jak będę miał tą żelazną zbroję, bo jednak ta żelazna zbroja to już jest coś. No i więcej niż 5 serduszek. Co tam się dzieje? Ile potworów? Spider. 2! 3! What the fuck? Lol. Naprawdę, szczerze mówiąc, na singlu Minecrafta dobre 2-3 miesiące nie grałem. Tak to gram na multi już, jak już i na multi nie ma takiego jakiegoś, nie wiem, takiego dziwnego fanu z tej gry. Fuck, fuck, fuck. Fuck! Co tu się dzieje? Fuck! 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 Uciekamy! Fuck, zabili mnie. LOL, co tam było? W ogóle byłem otruty, lol. What the fuck? Dobra, muszę przestać mówić tak what the fuck, lol i tak dalej, bo to jest porażka. Jezus Maria, co tam było? Czekajcie. Aha. Ten blok to coś działa w ogóle? Wilk. O, słabe. The fuck. Dobra, idziemy na te spidery. Nazwę odcinek tytułem Nocna akcja. Yeah. Expimy. Szósty level. Straciłem level chyba. Spinąłem. Nie wiem, sorry, że ten blok używam, ale się, nie wiem, czy on w ogóle coś daje. O, to jest ten lepszy zombie, może znowu jakaś czaszka z niego wypadnie, czy coś takiego. Nie, niestety nie. Szczur. Szkielet. <gasps> Wilki, wilki, wilki! Co robią? Co robią wilki na... O, skóra z niego padła. Powiedzcie mi, kurde, co robią wilki na pustyni. O, wilk mi pomaga. Dobra.
Fuck! Dobra, wiecie co? Nie umiem walczyć. Dobra, idę spać. <laughs> Naprawdę, nie umiem walczyć. Dobra, mam czaszkę jakąś. Nie wiem, do czego to jest. To mam piąte serduszko, więc jest spoko. Ja proponuję, że zakończę już ten odcinek. Był trochę dziwny. <laughs> Ja będę sobie tutaj kończył podłogę. Może nazbieram surowców na dach. Jak będzie mi się jakoś tam chciało. A tymczasem wy komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Możecie mi podpowiadać nieco, co tam, o co chodzi w ogóle z niektórymi rzeczami. Powiedzcie, czy podoba wam się motyw z tą podłogą. Trzymajcie się i cześć!